Jestem to winny i dedykuję to panu prezesowi, bo jestem to winny obu moim dziadkom. Dzisiaj też słyszałem te do Berlina, für Deutschland. Każdego dnia słyszałem te słowa z telewizji. Każdego dnia słyszałem tę płytę nagraną wiele, wiele lat temu przez Jacka Kurskiego. Kiedy nagrał tę płytę, twój brat Lech Kaczyński do mnie publicznie powiedział, że takiego łajdaka świat nie widział jak Kurski. Po tym, co zrobił. Ale chcę wam powiedzieć, że i dlatego chciałem to zwycięstwo, pozwólcie tak osobiście, dedykować moim obu dziadkom.
Dzisiaj to ja muszę tutaj przeprosić Donalda Tuska za element czarnej kampanii. To, jak sądzę, pan marszałek świetnie wie, że to bez mojej wiedzy, czy też wiedzy mojego brata, zostały wyciągnięte natychmiast wnioski. Jacek Kurski stanie przed sądem dyscyplinarnym, prezes partii nie może zrobić nic więcej, znaczy nie może sam usunąć z partii. Został oczywiście usunięty ze sztabu. Tyle w tej sprawie mam do powiedzenia. Bo to element czarnej kampanii, taki nie może być tolerowany. Oczywiście dzisiaj zostały wykazane pewne fakty, ale nawet niezależnie od tych faktów, to nie jest argument w kampanii wyborczej.
Żeby była jasność, my tylko przypomnimy, że chodzi o to, że Jacek Kurski tak naprawdę już wczoraj, a właściwie jeszcze wcześniej.
Panie prezydencie, to nie było tak, że mógłby być. Niczego nie wiem na pewno. Poważne źródła na Pomorzu mówią, że dziadek Tuska zgłosił się na ochotnika do Wehrmachtu. To jest dość mocne stwierdzenie.
Dlatego też to jest element czarnego PR-u i stąd też Jacek Kurski został wykluczony ze sztabu i stanie w najbliższym możliwym terminie, czyli w bardzo krótkim czasie przed sądem dyscyplinarnym.
Ja przeprosiny przyjmuję, bo zdaję sobie sprawę z tego, że Polska potrzebuje raczej harmonii i równowagi, a nie politycznej bijatyki. Ale oprócz przeprosin jest coś takiego jak odpowiedzialność za zło, które zadaje się nie tylko drugiemu człowiekowi, zło, które zadaje się prawdzie i takiemu dobremu obyczajowi. Dla mnie problemem osobistym było takie uderzenie w coś, co akurat w mojej rodzinie jest najświętsze. Znaczy, chciałbym, żeby ta sprawa była jasna, bo miałem do tej pory wrażenie, że pan Lech Kaczyński jest szczególnie wrażliwy na te sprawy. Najświętszymi pamiątkami w obu moich rodzinach i po stronie matki, i po stronie ojca były te kartki na żywność z literką P, które w Gdańsku nieliczni Polacy otrzymywali w jakimś sensie jako ponury dowód swojej upartej polskości. I w moich rodzinach do dziś, jeśli są jakieś żywe pamiątki, to pamięć o tym, że obaj dziadkowie spędzili Czas wojenny w obozach koncentracyjnych. I tego typu oszczerstwa są wyjątkowo bolesne dla tych wszystkich, którzy rozumieją, co znaczyło być Polakiem, urodzić się Polakiem i wytrwać do śmierci w polskości w takich miejscach jak Gdańsk przedwojenny i Gdańsk w czasie II wojny światowej.
Dobrze, że pan przyjmuje te przeprosiny. Raz jeszcze przepraszam, natomiast ja myślałem, że ta sprawa nie będzie rozgrywana, nieprzyjemna w kampanii wyborczej. Raz jeszcze pana przepraszając, bo rzeczywiście tego rodzaju sugestii czynić nie wolno.